Peace. Siemano, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Przekrzywię na boczek, pozwolicie, bo zawsze tak trochę wolę na boczku bardziej. Jesteśmy w Gimli albo czymś takim, w hotelu Ramadan, jestem w drodze na statek. To jest okolica tego hotelu, czyli taka stylóweczka, <clears throat> stylóweczka, jaką najbardziej lubię, czyli kompletna dzicz. Jakby ktoś chciałby dołączyć do mojej bandy, tu mamy ognisko, tu mamy górę śmierci, podobną do tej, która kiedyś była tam koło ósemki, koło tego strumyczka, nie wiem, czy pamiętacie, tam z Grzesiem Drzazgą zawsze zjeżdżaliśmy na sankach. Pozdrawiam cię, Grześ, chociaż nie mam cię na Facebooku, ale jesteś tam zawsze w moich myślach, jakoś tam co jakiś czas się przewijasz. No, tu taki babcili klimacik, także naprawdę polecam ten hotelik. Zaraz idę zdobyć szczyt, wiadomo, Safety First. No a na razie tak się tutaj przechadzamy. O, jest tutaj taki kwietny, kwietny zakątek, jest i pszczółka, Maja. Czekaj, zobaczymy co u sąsiadów. No, gandzia rośnie, wszyscy happy. Wchodzę na statek na 3 miesiące, będę fruwał sobie pomiędzy Istambułem a Batumi w Gruzji, także fajnie, zaczynam wakacje powiedzmy. Miałem troszkę dłuższą przerwę, ale tam miałem dużo, dużo takich spraw do pozałatwienia. O, i jest ławeczka, na której można ćwiczyć tam sobie ciosy na kotlecie. Nie wiem, skąd to było. Teleranek? A ciosy ćwiczymy na kotlecie? 50-15? No nic, mam rozkminkę teraz na podróż na górę. <clears throat> No, miałem troszkę dłuższą przerwę. Od października siedziałem w domu, odebrałem dyplom. Zrobiłem sobie tam jakieś parę wycieczek fajnych. Ale jako że jestem marynarzem, to moim naturalnym środowiskiem funkcjonowania jest właśnie morze. No, 3 miesiące wakacji, później wracam na wakacje, jakoś tak powolutku się zaczyna wszystko układać, nie? Jak powinno. W sferze zawodowej przynajmniej, no nie. Załoga cała amerykańska, ale dziś słyszałem już, no także to jest fajnie, bo będą working language, będą English and English only. Nie będzie jakichś tam pogaduszek po polsku. Z jednej strony tam w sumie to jest dobre, bo to zawsze jakiś progres, no nie, zawsze to jest jakaś taka ciągłość, no nie, a nie takie, no niby working language English, ale to wiadomo, każdy tam sobie klepie po polsku, czy na radio, czy tam przy trapie, czy jakkolwiek, prawda. Także to zawsze jest dla mnie tam jakimś plusem. No, rzadko mi się zdarza, żeby mieć całą załogę obcą, ale to będzie chyba pierwszy raz tak naprawdę, kiedy ona będzie kompletna, nie?
No, mam wesołego stewarda afroamerykańskiego z New Yorkczyka od urodzenia. Mam tam chłopaczka z Charlotte, nie? No, taka fajna jest ekipa, nie? Także tak dopiero się jakby poznajemy, ale są ten... Widzę, że są wyluzowani w miarę, tam jest jakoś to, no. No, także tam to moje szczęście do załóg cały czas się utrzymuje w takiej tam, no, na takim poziomie, który mnie zadowala bardzo. Bardzo mocno, nie? No, także tylko chciałem powiedzieć, że wszystko jest dobrze, żyję, trzeźwy jestem cały czas, chyba 6,5 roku. W zasadzie tak. No, nie w zasadzie, tylko po prostu tak, jestem trzeźwy, nie? Także to nie, chciałem też powiedzieć oczywiście, że nie te moje głupawe filmiki nie mają na celu to jakieś chwalenia się, że wow, kurde, jeżdżę po świecie i te, nie, bo mam wrażenie, że jestem takim zgredem, że nawet gdybym był tak już bogaty, byłoby mi trochę żal jednak gdzieś tam coś szpanować, a to po prostu robię przy okazji, no nie. <laughs> To jest, nie oszukujmy się, to jest jakieś mało, mało spektakularne tutaj jakiś ten... <coughs> No ale jest naturalnie, jest tak swojsko, o, swojsko, to jest dobre określenie. Powiem wam, pierwszy raz jestem w Turcji, ale jest to na pewno kierunek, który ten, może nie jakieś takie oczywiste kierunki typu tam, nie wiem, no ja tam nie znam tych wszystkich tutaj miasteczek jakichś takich turystycznie popularnych, a właśnie wolę takie norki raczej bardziej, nie? Nie nastawione na turystę. No nic, idę na obiadek i no i wspinam się, nie? Hej, pa. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, bardzo czule, z ogromną dawką sympatii, nie? Bo tego mam do wszystkich chyba najwięcej. No, pa. Pozdrawiam.